Siema drapasznicy! Czas przerwać sobą passę, więc na tą okoliczność postanowiłem zmienić kolekturę. Pełny portfel, którą wszyscy bardzo dobrze znamy, oraz pięćset tysięcy w diamentach, która jest, jest nowa. Nowa, spóźniona premiera, wybaczcie. Zasady, zasady jak w większości w zdrapkach. pięć wygrywających liczb. Przy trafieniu wygrywającej liczby przypisaną kwotę wygrywamy oraz przy takim symbolu diamencika. E, oraz plik banknotów. Przy pliku banknotów mnożymy wygraną razy dwa. Ok. Pamiętajcie o łapie oraz subskrypcji. Tymczasem życzcie powodzenia, a ja biorę się do roboty. Moi kochani, niestety znowu nic, znowu zero. No, kolektura nie okazała się szczęśliwa tym razem. Spróbujemy z innymi zdrapkami. Tymczasem idę poszukać jakiejś chyba nowej kolektury, szczęśliwszej. No nic, życzcie mi powodzenia, tymczasem do zobaczyska. Hej!